Cześć! Sprawdzimy, czy da się zrobić stronę w mniej niż minutę. Hmm? Jesteś ciekawa? Ciekawy? To oglądaj dalej. Od dłuższego czasu przyglądam się wszelkim kreatorom stron internetowych wykorzystujących A I. I najczęściej wyglądało tak, że patrzyłam na to i myślałam, no spoko, spoko, ale mnóstwo kodu wygenerowanego, jakieś badziewia, albo jest to sprzężone z hostingiem, że nie można tego przenieść na inny hosting, trzeba płacić dosyć duże kwoty. I no hała była. Ale trafiłam ostatnio na świetne rozwiązanie. Firma L H kropka P L wy-, wydała swój kreator A I, w ramach którego można rzeczywiście zrobić stronę internetową w mniej niż minutę, przynajmniej tak obiecują na stronie, a ja dzisiaj postanowiłam to sprawdzić ze stoperem. Także będziemy razem oglądać ten materiał, sprawdzać, możesz klikać razem ze mną i zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. Ja jeszcze dodam od siebie, że ten kreator w przeciwieństwie do wielu innych właśnie nie ma tych wszystkich minusów. Nie ma dodatkowego kodu, wykorzystuje wbudowane wtyczki z WordPressa. Yy, ma się to za free na start, yy, swojego hostingu do pierwszego odnowienia, potem jest naprawdę niewielka kwota i można z tego zrezygnować, można migrować na inne hostingi. Genialnie to brzmi i wygląda, ale sprawdźmy to w praktyce. Zapraszam Cię do mojego pulpitu i działamy! Dobra, to lecimy z tym challenge'em. Strona internetowa, którą bym chciała stworzyć, to będzie strona dla salonu beauty. Będę gadała szybko, ale dlatego, że ma to być szybki materiał. SuperNails, e, chciałabym, żeby tak się nazywała. Już wcześniej sprawdziłam, że domena jest wolna, także biorę ją do koszyka w firmie L H kropka P L. Dobra, i co dalej? Dalej jeszcze chcę hosting. Hosting pod WordPress wybieram i chciałabym pakiet. Chciałabym pakiet Mango. Niech będzie pakiet Mango. Ok, mamy to, mamy hosting, mamy, y, domenę i teraz that's all. Przechodzimy do kasy. Na etapie kasy wpisujemy kod rabatowy interaktywna. To jest mój kod partnerski afiliacyjny. I zobaczmy, jak się cena zmieni. czterdzieści złotych za rok za hosting plus domenę. Ok, zamawiamy. Jeśli nie masz jeszcze konta, to robisz tutaj rejestrację w piętnaście sekund, podajesz dane yy, i zakładasz konto. Ja już mam konto, więc po prostu się loguję do mojego konta. Ok, mamy to. Także przechodzimy, zamawiam. Zapłać online, to będzie szybciej.
Yy, ok, mamy tutaj fakturę. Robię opłać faktury. Wybieram tutaj proformę do opłacenia, wybieram metodę płatności, niech będzie, czy mamy tutaj blika? Mamy blika. Przechodzimy do blika, opłać zaznaczona. Przejdź do płatności, w międzyczasie na telefonie sobie wygenerowałam blika. Pamiętaj, nigdy nie pokazuj nikomu numeru blik. Wracam do sklepu. No dobra, dziękujemy za dokonanie płatności. No dobra, no to lecimy dalej. Klikam tutaj w serwer, wchodzę w ustawienia, następnie w stronę W W W, klikam dodaj, żeby domenę naszą przyłączyć, supernails kropka p l. Zostawiam P H P najnowszy, zostawiam resztę bez zmian, klikam dodaj. Następnie tutaj do tej domeny przypisuję, włączam S S L bezpłatny Let's Encrypt, wystarczy, klikam włącz, mamy to. Ok, mamy. Wchodzę w autoinstalator, klikam instaluj, wybieram aplikację WordPress z kreatorem A I, akceptuję regulamin, koniecznie go przeczytaj, żeby wiedzieć, na jakich zasadach z tego korzystasz. Przypisuję tutaj domenę SuperNails, mamy to, klikam dalej. Świetnie, nazwa domeny SuperNails, na stronę. Klikam dalej, tutaj login administratora jeszcze można by było spoko skopiować. Świetnie. Następnie klikam dalej, wybieram strona firmowa, jednostronicowa, niech będzie profesjonalna. Tutaj wklejam swój prompt, klikam zainstaluj. Ok, tutaj jeszcze zapisuję sobie hasło do panelu administracyjnego. Tą stronę w ogóle można sobie ze-, zescreenować, żeby mieć tutaj dostęp do wszystkiego. I klikam przejdź do kreatora A I. Tutaj się loguję, czyli podaję login i hasło, które są z poprzedniej strony. Klikam zaloguj. Następnie chwilę czekam i rekomendacje A I. Czy akceptujesz umawianie spotkań? Tak. Czy chcesz, żeby odwiedzający mogli się z Tobą skontaktować? Czy klienci mogą odwiedzić Twoją stronę osobiście? To jest jeszcze więcej pytań, czyli chcesz call to action, żeby był na zewnętrzną stronę? Tak, niech będzie na Booksy, do pazurów, umawiania. Yy, czy będzie sprzedaż? Nie. Czy będziemy promować wydarzenie? Czy przyjmujemy wyda-, darowizny? Czy chcemy blog? Nie. Ok, i teraz pojawi nam się kilka możliwych, y, projektów. Ok, zaczęły mi się pojawiać designy, które mogę wybrać dla strony. Ok, sporo tutaj tego jest, świetnie. Zaraz któryś wybierzemy. Ten jest fajny. To wygląda fajnie. Spróbujmy ten. Wygląda dosyć niestandardowy układ. Podoba mi się, dobra. Ok, no to to już jest wybrane, także czas na stoperek. Stoper. I zobaczymy, ile to będzie trwało.
Tutaj u góry widać instalowanie niezbędnych wtyczek. Ja w tym czasie Wam dodam, bo mamy trochę czasu, że słuchajcie, ten instalator mamy na czas, do kiedy jest ten serwer, ma datę ważności, możecie z niego korzystać bezpłatnie. Jeśli instalujecie go na serwerze, który już macie od jakiegoś czasu, to będzie bezpłatnie Wam to działało do końca okresu rozliczeniowego. Potem opłata jest naprawdę niewielka jak za tego typu kreator, bo wynosi czterdzieści dziewięć złotych i to nie miesięcznie, tylko rocznie. I ta opłata wynika z tego, że po prostu L H no, ma swoje koszty pod kątem e, tych wszystkich e, zapytań e, do agentów A I. Ok, już? No to pięćdziesiąt dwie sekundy, nieźle. Świetnie. I mamy gotową stronę. Yy, I słuchajcie, zobaczmy, jak to wygląda. Twoja witryna jest aktywna, zespół ekspertów tutaj i tutaj, słuchajcie, możecie wpisywać prompty, które będą jeszcze Wam zmieniały ten wygląd tu w tym miejscu. Mamy tak, perfekcja, styl w każdej stylizacji. I jak będziemy chcieli znowu włączyć tego agenta, to tutaj można uruchomić go od góry. Styl w każdej stylizacji paznokci, to miejsce, gdzie łączy się do piękna z najwyższą jakością usług, poznaj naszą ofertę. Jak to zrobimy, to strona zeskroluje się do oferty, świetnie. Trzy rodzaje manik, to będzie trzeba było zmienić pewnie tą tekst piękno paznokci w każdym detalu. Zdjęcia są wygenerowane także przez A I. Teksty są wygenerowane przez A I, ale my to możemy oczywiście wszystko yy, pozmieniać tak jak chcemy, tak? Manicure hybrydowy. Tutaj możemy wrzucić yy, także możliwość bukowania terminów. To jest we, we wtyczki Simple, Simple Book Me. Można w edycji tej wtyczki skonfigurować dokładnie, jakie są usługi, czas i tak dalej. A możemy po prostu rzucić link do Booksy na przykład, jak to jest akurat taka tematyka. Poznaj szczegóły i tutaj przechodzimy do zarezerwuj teraz działu. Świetnie. Manicure żelowy, tutaj jeszcze jest wiadomość. No generalnie wygląda to naprawdę bardzo dobrze. I to jest to ciekawe, jak pierwszy raz zobaczyłam tego agenta, to powiedziałam, chcę zobaczyć, co tu się zadziało w WordPressie, bo tego typu kreatory A I często robią bałagan, psują wszystko i w ogóle strona jest wolna i tak dalej. Natomiast L H to zrobiło naprawdę fajnie, bo zrobiło to na bezpłatnych wtyczkach. Wtyczki, które są potrzebne do tej strony, automatycznie się instalują i nie ma tu śmieci. Jest to all-in-one S E O, jest Extendify, to jest właśnie ten asystent A I, jeśli dalej chcemy z niego korzystać. Tutaj ta do bukowania terminów, w ustawieniach możemy ją pozmieniać, bo wybrałam akurat, że chcę bukowanie terminów. Że jest Site Assistant i W P Forms, bo strona się opiera na W P Formsach, więc jak my wyłączymy tego agenta, to ta strona nadal będzie działała i możemy ją też migrować i tak dalej, więc jest to naprawdę genialnie, genialnie rozwiązane. Także zobaczcie, strona już jest. A my spróbujmy tutaj Chcę zmienić tło na różowe pastelowe. Zobaczmy, jak to zadziała. Tutaj mogę wybrać wariację kolorystyczną. Różne mi tutaj podał. W sumie różu nie za-, zaproponował akurat, ale bardzo mi się ten beż spodobał. No nawet ten beż w sumie fajniej wygląda z różowymi przyciskami w tej palecie. Tak, to ja wybieram to. Natomiast tutaj bardzo analogicznie możecie się bawić, co nie zmienia faktu, że też możecie edytować tą stronę bezpośrednio w WordPressie. Ja jeszcze dodam od siebie, że to jest tak naprawdę strona, którą dalej jeszcze można zmieniać, edytować, można tu sklep dodać, bloga, można to wszystko we własnym zakresie jeszcze pododawać. Jeśli chcemy edytować treści, to robimy to w edycji stron po prostu. I tutaj możecie te teksty wyedytować, które się pojawiły na, na stronie, tak? O, w ten sposób, czyli perfekcja, styl w każdej styli, stylizacji paznokci, to miejsce, gdzie pasja, tutaj chciałam to trzy rodzaje manikiru, bo tu nie wiem czemu trzy opcje na przykład, o. I robimy zapisz, wtedy strona także będzie wyedytowana. Także słuchajcie, that's all. Ten, to jest przyszłość, to jest A I, to jest L H kropka P L, ich kreator, który możecie wykorzystać, żeby naprawdę bardzo szybko stworzyć swoją stronę internetową. Dla twórców stron też jest to super, bo możecie zrobić szybką bazę, jakieś kilka projektów do dalszej realizacji dla klienta i znacznie to może przyspieszyć pracę. Także I like it. Podoba mi się. Daję okejkę tutaj Wam. L H, dobra robota. No okej. Okay. No wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Świetna strona została stworzona. Ja wiem też, że w L H kropka P L cały czas rozwijają ten, ten kreator i z dnia na dzień tak naprawdę są dosyć duże zmiany. Zresztą widzimy, jak w ostatnich latach A I się rozwijało, więc też będą coraz większe możliwości. Ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Zapraszam Cię jeszcze do obejrzenia materiału z Anetą Rutkowską, podcastu Czy A I wytnie nam twórców stron internetowych, bo tak naprawdę jak zaczęłam testować ten kreator, to takie, takie myśli pojawiły się w mojej głowie. Także jeszcze będziemy w tym rozmawiać, rozmawiamy w tym materiale. Link znajdziesz pod tym materiałem. Także dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.